Witam, witam bardzo serdecznie, z tej strony Excel, a to jest kolejny Sentino. Wybaczcie, jest tak gorąco, mam okno otwarte jak coś, także no jeżeli będzie coś słychać, to przepraszam, zasubskrybujcie ten kanał, wesprzyjcie mnie z linku w opisie. To jest kolejny Sentino, tak, dzisiaj nie było, wczoraj nie było odcinka, ale to z tego względu, że no że co, no troszkę zapieprz jest ostry, nie? Ja się nie wyrabiam z YouTube'em, ale próbuję, nie? Próbuję dokończyć, ten Sentino za mną chodzi, więc no jak najbardziej skończymy go, nie obiecuję w jakim czasie, ale <laughs> jestem pewny, że go skończymy, jak wszystkie projekty, które robiłem. Także co? Odpalam tekścik. Ej, ale ładny bicik. <clears throat> Crack House. Śliczny bicik. Ej, w ogóle patrzcie tu, jak mu się zęby łączą. To jest tak, <laughs> jakby miał kurwa jedne zęby.
Yeah. Żadna w moim barrio nie wygląda jak ona. Rodzice z Haiti, ona przyszła, by osiągnąć swoje cele, matka sprząta. Ojciec stary dorabia jako dozorca. Żadna w moim barrio nie wygląda jak ona. Rodzice z Haiti, ona przyszła, by osiągnąć swoje cele, matka sprząta. Ojciec stary dorabia jako dozorca.
No to czyli robota rodziców w chuj, nie? Ale o co tu chodzi? Sentino ma na myśli swoją sąsiadkę, która wyemigrowała do Hiszpanii razem z rodzicami, licząc na lepsze jutro. A skąd to jest? Skąd ta informacja?
Czasem gdy usiądzie i się spojrzy na tych ludzi, pamiętasz, że w jej kraju dzieci proszą się o buty.
Okej.
Z wychowania z dala od tego, co jej nie służy.
To zajebiście.
Wszystkie drzwi zamknięte, a nad niej szukają kluczy. Róże z betonu.
Ej, to jest w sumie fajny tekścik, że wszystkie drzwi zamknięte, a na dnie szukają kluczy. No bo wiecie, jeżeli człowiek jest na dnie, no to jakoś, wiecie, jakiś zaradny i tak dalej, tak szuka, tak wiecie, krąży i tak dalej, szukając kluczy do jakichkolwiek drzwi, żeby wejść w coś innego z tego dna, nie? Także fajny tekścik.
Nie szuka powodu, ona szuka rozwiązań, żeby tu kasą pomóc.
Okej.
Yeah. Żadna w moim barrio nie wygląda jak ona. Rodzice z Haiti, ona przyszła, by osiągnąć swoje cele, matka sprząta. Ojciec stary dorabia jako dozorca. Żadna w moim barrio nie wygląda jak ona. Rodzice z Haiti, ona przyszła, by osiągnąć swoje cele, matka sprząta. Ojciec stary dorabia jako dozorca.
Ej, nie, powiem wam, że jeżeli chodzi o bicik, to jest mistrzostwo, tak mi się ten beat zajebiście podoba. Ten refren też, kurwa, mi się wydaje, że on jest póki co najlepszy z tego, co słuchaliśmy od Sentino, ale no pewny nie jestem aż tak, ale zajebisty, zajebisty ten jest bicik.
Czasem jak w metrze przez godzinę musi stać.
Okej.
To pamiętaj, jak po wodę szli godzinami przez las. Nie myśli o imprezach, chce rodzinie chleba dać.
Okay. Wstać, dać.
Serce ma jak kwiat, mimo że dziwny jest ten świat.
No. To jest właśnie problem tego świata, nie? Dziwny jest ten świat, ale są ludzie, którzy faktycznie mają serce takie, które no nie pasuje do tego świata, tak? Bo ten świat jest tak naprawdę zniszczony i w ogóle i to wszystko i to też nie chcę się zamykać tylko na to, że świat jest zły i tyle, nie? I obraźmy się wszyscy, tylko no taka jest prawda, no. Tak to wygląda.
Róże z betonu, nie szuka powodu, ona szuka rozwiązań, żeby tu kasą pomóc. Jeśli ktoś jej powie nie, ona powie im, że tak. Ona powie im, że wie, że jest perspektywy brak. Ona w głowie ma swój plan i osiągnie go legalnie, bo te obrazy z dzieciństwa są tu na zawsze.
Okej. Ty, Sentino umie nawijać.
Żadna szuka rozwiązań.
Sorry.
Ona powie im, że tak, ona powie im, że wie, że jest perspektywy brak. Ona w głowie ma swój plan i osiągnie go legalnie, bo te obrazy z dzieciństwa są tu na zawsze.
Ale zajebiście tu poleciał.
Żadna w moim barrio nie wygląda jak
W sensie, kurde, ja mało słuchałem Sentina, w sensie, wiecie, ta melodyczność i tak dalej, nie? Jeżeli chodzi o Sentino, ale tutaj jak nawija, kurwa, jestem głodny tego szczerze.
ona. Rodzice z Haiti, ona przyszła, by osiągnąć swoje cele, matka sprząta. Ojciec stary dorabia jako dozorca. Żadna w moim barrio nie wygląda jak ona. Rodzice z Haiti, ona przyszła, by osiągnąć swoje cele, matka sprząta.
Swoje cele matka sprząta.
Ojciec stary dorabia jako dozorca.
Okej. No to na pierwszym miejscu w tej piosence to jest bicik, no nie ma chuja, że nie. Ale ogólnie jakaś taka spoko nuta, ja nie rozumiem skąd ty... W sensie, nie, oj, sorry, powiadomienie. Jeżeli chodzi o tematykę tego utworu, to nie powiedziałbym, że to jest o sąsiadce, właściwie po samym tekście, nie? Także to, nie wiem, może to jest skądś tam, gdzieś tam mówione. Ale jeżeli chodzi o całą piosenkę, to chyba była najlepsza do tej pory, bo mi się mega podobał ten beat, kurwa, był najlepszy. Jeżeli chodzi o tematykę, no to spoko, no czemu nie? No spoko, pewnie jej się miło zrobiło, jeżeli jeszcze żyje ta sąsiadka, czy coś takiego, no nie wiem. A jeżeli chodzi o refren, to też był dojebany akurat, to mi się podobało, ale bardzo chciałem zwrócić uwagę na to, że no faktycznie tam Sentino coś tam ponawijał, nie? Takie coś tam rzucił. I to w sumie było spoko, bo no mało, mało tego jest. On bardziej, bardziej stawia na melodykę z tego, co widzę. Banger, widzimy się w Hot 20 SK na plażach w całej Polsce w te wakacje. Pozdro z Nowej Zelandii. Ech.
Seba w swoim prime. Trzeba to przyznać, Sentino, jesteś nietuzinkowym i niesamowitym artystą, niepokorny i bezkompromisowy. Takich ludzi nam potrzeba. I odklejonym też czasami, no też, wiecie, to... O, tutaj Lobo jest w ogóle reupload. Jedyny taki artysta w Polsce, styl, flow, brzmienie, wszystko na światowym poziomie. Akurat ten beat w ogóle muszę wam powiedzieć, że dawał mi w chuj vibe tych takich, tak jak kiedyś mówiłem, że tych starych takich utworów rapowych, od których ja zaczynałem powiedzmy słuchać. Także no, kurwa, powiem wam, że też trochę nostalgii odczuwałem. Najbardziej melodyjny, tekstowy i kontrowersyjny raper w PL. Gdyby nie tak dużo odklejek, byłby numer 1 w lidze. No w chuj odklejek, kurwa. Ostatnio co tam gdzieś tam robił streama, czy na Instagramie, czy gdzieś tam, <laughs> kurwa, taki wyćpany, coś tam gadał po hiszpańsku. Aż się łezka wokół zakręciła, tylko Sebek potrafi tak chwycić za serce. Ta płyta uratowała wakacjer. Tylko dla mnie jest to top 1 z płyty. Dajcie łapkę, kto ma ten sam gust. Kto ma ten sam gust? No prawdopodobnie nikt. Hit tego lata, brawo Sentinol. A nie, Sentino. Świetna sprawa, znać połowę numeru na pamięć w tym samym momencie, w którym on wychodzi. Żadna w moim baro nie wygląda jak ona. No i spoko, no i spoko. Naprawdę mega kawałek. <clears throat> No i chyba był najlepszy, no co tu dużo mówić. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Zasubskrybujcie kanał, jak już mówiłem. Wesprzyjcie mnie z linku w opisie. No i co? I zaglądnijcie też na inne utwory, na inne filmy, a ja się z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim serdecznie. Siemano.